Firma Rotar Poland działa jako fabryka osprzętów do maszyn budowlanych od 1988 roku w głównej siedzibie w Toruniu. Do tego momentu główne rynki zbytu znajdowały się w Europie, w Azji oraz w Stanach Zjednoczonych. Od roku 2011 zajmujemy się reklamą naszego produktu w Polsce, czyli tu, gdzie produkujemy nasze osprzęty, ponieważ uważamy, że jest to rynek, który bardzo szybko się rozwija w owym czasie i ma przed sobą naprawdę świetlaną przyszłość. Odbiorcami naszych urządzeń jest bardzo szeroka gama klientów, ponieważ produkujemy nie tylko nożyce do cięcia stali, ale również chwytaki przeładunkowe, sortująco-wyburzeniowe, osprzęt do wyburzeń, jak również gamę łyżek przesiewających i sortujących oraz łyżek kruszących.